Siemanko, tu kapitan P K P, zapraszam na kolejny vlog. Jedziemy z tym pociągiem. Kurwa! Wiecie co wam powiem? Historię naszego logo nawet nie wiecie, jak powstało. Powiem wam taką historię, że robiła to bardzo znana osoba dla teledysku W W O Każdy ponad każdym.
Każdy skurwysyn innego traktuje, jakby był niczym. Wszyscy najmądrzejsi.
Dobra chuj, wam powiem wam coś, coś, coś ciekawego. Ta osoba jest bardzo znana, ponieważ to jest Filip Wiśniowski, pseudonim Film. Fil. W latach dwa tysiące dziesiątym stworzył nasze logo, które jest do dzisiaj, ale stworzył też drugie logo. Ze mną i z królikiem. Świetnej pamięci, jak wiecie. Szkoda, że go teraz nie ma, ale powiem wam tak szczerze. Dobrze było, ale się skończyło, ale ciągnę dalej ten wózek. Trzeba jechać dalej tym pociągiem i wszystko. Piję teraz wasze wszystkie zdrowie, waszych, yy, moich fanów, moich wszystkich oglądających, a szczególnie piję za zdrowie Ku-, Kuka na but. Pamiętam, pamiętam ciebie, wariacie, jak pisałeś w komentarzach. Dzięki, mój wierny fanie, za twoje zdrowie. Miodzio na serce.